Skąd mam wiedzieć, w czym jestem dobra, jeżeli nie robię w swoim życiu nic spektakularnego? Czyli o talentach, których nie widać, a które przychodzą nam z lekkością. Kolejna część. Zapraszam do subskrypcji, żeby dowiedzieć się więcej i do obserwowania. Bardzo często na sesjach przychodzą do mnie kobiety, które mówią, że nie robią nic wyjątkowego, nic spektakularnego i dlatego ciężko im doprecyzować to, w czym tak naprawdę są mocne i jakie są ich mocne strony. Prawda jest taka, że to nasz mózg robi nam małego psikusa, ponieważ oczekuje, że jeżeli coś ma być z sukcesem, to musi to być duże, ważne i wymaga dużej intensywności i poświęcenia. A w praktyce jednak okazuje się, że nasze talenty to to, co przychodzi nam z lekkością i największą łatwością, czyli to tam zrobimy to najszybciej, najsprawniej w porównaniu do innych osób. Więc może jest tak, że Twoim zasobem jest umiejętność lekkiego komunikowania się w taki sposób, że inni chcą Cię słuchać. A może potrafisz łagodzić napięcia, dzięki czemu sporo szybciej dochodzicie do meritum. A może potrafisz tak aktywować grupę na start, że każdy chce od razu rozpocząć projekt i dzięki temu zaczynacie sporo szybciej. Zachęcam Cię do zadawania pytań innym osobom na temat swoich mocnych stron, osób zaufanych, po to, żeby Tobie też powiedzieli, jakie widzą w Tobie mocne strony i to też czas, abyś Ty je doceniła. A jeżeli nie opinie innych przyjaciół czy znajomych, zapraszam Cię na sesję z Gallupa, aby dowiedzieć się, jakie są Twoje mocne strony i zacząć je nazywać.